Spontanicznie wybraliśmy się na wycieczkę trochę przeorać Mitsubishi Pajero. To jest druga generacja, silnik 2.8 dieselek?
Tak jest.
2.8 diesel, jest tylko lać ropę i można jeździć. Tutaj mamy intercooler u góry, żeby nie zalało. F-mika, snorkel, także można trochę się potopić. Zawias podwyższony. Z zewnątrz no, nie wygląda za ładnie to auto, ale to ma orać w terenie, także sprawuje się jak najbardziej. A my sobie teraz ponagrywamy trochę z góry i lecimy.
It looks like you lost another one.
Nie ma.
Na mnie nie patrz.
O kurwa, ale hopo.
Tak, to pierwszy. No, to się zawsze też spotykamy, tu możesz wysiąść i możesz sobie ponagrywać na przykład, o.
Elegancko tu jest, powiem ci. O kurwa.
Tu jest fajny ten.
Ty, masakra tu jest. Zaraz się zakopiemy. Nie no, w sumie tą maszyną to. Dobra, teraz kilka ujęć z zewnątrz GoProsem. Także tak wygląda gruzik. Uwaga. Mogę się przejechać?
To się coś grzebie, wsiadaj.
No to dobra, lecimy.
Bo on jest teraz na reduktorze na napędach, nie?
No.
To masz, no, coś tam do
Reduktor napędy, to co, trzeba uważać coś bardziej?
Krótkie biegi.
Krótkie biegi, no to dobrze.
Zakop się.
Ale sprzęcik zajebisty. No to leciutko przejeżdża przez każdy teren. Aha, tutaj pojedziemy. Uwaga.
Idzie! Coraz bardziej mi się podoba to nagrywanie samochodów. Fajnymi maszynami sobie można pojeździć, zobaczyć, potestować. Zajebiście się jeździ. <laughs> No dobra. A my lecimy dalej. Oddaję stery właścicielowi. Powiem ci, że zajebiście, ale tak delikatnie przechodzi przez wszystko, nie?
Jak wrażenia? Coś nie coś drapie, nie?
Drapie elegancko.
Dawaj, lecimy dalej.
Ale idzie dwójeczka, powiem ci, i płynie przez te dziury, przez błotko.
Tak, trzeba wyczuć właśnie ten, nie?
No i prześwit, tak robi robotę tutaj prześwit. Mega.
Widzisz, na samym tylnym on cały czas drapie, wiesz, o co chodzi?
I to jest 2.8 turbo diesel.
Tak.
Także moc też ma zapas, no jak ma turbo, to jest o tyle przewagi ma.
Zawsze można to jeszcze podkręcić. Nie, typu śrubka na...
Aha, bo tu nie ma takiego, że komputer czy coś.
Nie, śruba na turbo, zwiększasz dawkę paliwa.
Wtedy bardziej kopia. No ale i tak, jak jest tutaj turbo diesel taki bez kombinowania, to wystarczy do takiego, że tak powiem, z wyglądu Gruzina, to jak złoto. Teraz tryb GTA. Obraz z góry. O, pa, jakie safari, kurwa.
Elegancko.
Zobaczymy, czy przeleci Mitsubishi. Udało się.